Alain Aspect, francuski fizyk, podjął próbę udowodnienia, że Albert Einstein przynajmniej pod jednym względem nie miał racji. Aspect badał osobliwą cechę fizyki kwantowej zwaną nielokalnością bądź splątaniem. Niels Bohr, pionier fizyki kwantowej, zdobywca Nagrody Nobla, odkrył, że kiedy subatomowe cząsteczki takie jak elektrony lub fotony wejdą ze sobą w kontakt, to już na zawsze potrafią, bez żadnej widocznej przyczyny, wpływać na siebie w sposób natychmiastowy, niezależnie od odległości.
Kiedy cząsteczki są splątane, działanie jednej zawsze będzie wpływało na drugą w tym samym bądź przeciwnym kierunku, nieważne jak duża odległość będzie je od siebie dzieliła. Cząsteczki te zachowują się jak para pokrzywdzonych przez los kochanków, którzy zostali zmuszeni do separacji i samotnego życia po wsze czasy. Ale mimo to cały czas znają dokładnie nie tylko swoje ruchy, ale również imitują poczynania drugiego po kres swoich dni.
Albert Einstein nie zaakceptował teorii nielokalności, dyskredytując ją słowami tajemnicze działanie na odległość. Einstein twierdził, że tego rodzaju natychmiastowy kontakt nie mógł mieć miejsca, ponieważ aby mogło do niego dojść, informacja musiałaby podróżować szybciej niż światło, które stanowiło dla niego absolutną granicę prędkości, z jaką jedna rzecz może wpływać na drugą. Nawet subatomowe cząsteczki nie mogą wpływać na inne cząsteczki szybciej, niż wymaga tego czas potrzebny na dotarcie jednej do drugiej z prędkością światła. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku irlandzki fizyk John Bell obmyślił prostą metodę mającą na celu sprawdzenie prawdziwości teorii nielokalności. Polegała ona na dokonaniu pomiarów na parze cząstek kwantowych, które kiedyś pozostawały w kontakcie, ale teraz zostały od siebie oddzielone. Nasze zdroworozsądkowe spojrzenie na świat podpowiada nam, że jeden pomiar będzie większy od drugiego i tym samym zademonstruje ich nierówność. Gdyby nierówność została pogwałcona, stanowiłoby to dowód, że dwie cząsteczki były splątane. Nierówność Bella była uznawana za inteligentny eksperyment myślowy, aż do czasu, gdy eksperyment Aspecta z prawdziwego życia pokazał, że kiedy dwa fotony zostają wystrzelone z pojedynczego atomu, to pomiar jednego fotonu natychmiast wpływa na pozycję drugiego. Podczas eksperymentu zauważono, że to, co działo się z jednym z nich, było identyczne lub zupełnie przeciwne do tego, co działo się z drugim. Jakiś niewidzialny przewód w przestrzeni zdawał się łączyć cząstki kwantowe, sprawiając, że nieustannie podążały za sobą.
Aspect ostatecznie udowodnił, że cząsteczki mogą podróżować szybciej niż prędkość światła, ale oprócz tego przedstawił również ważny pierwszy dowód, że na najniższym poziomie materii wszystko jest ze sobą powiązane. Eksperyment Aspecta nie został zauważony przez żadne pisma brukowe. Interpretacja odkryć Aspecta wysunięta przez Davida Bohma, fizyka z Uniwersytetu Londyńskiego. Według Bohma jeden drobny eksperyment Aspecta zniszczył podwaliny fizyki. Nie można było już dłużej twierdzić, że materia jest oddzielna, należy raczej uznać, że jest ze wszystkim powiązana. Bohm twierdził, że subatomowe cząstki mogą pozostawać ze sobą we wzajemnym kontakcie bez względu na dzielącą je odległość nie dlatego, że wysyłają jakieś tajemnicze sygnały, ale dlatego, że ich oddzielność to zwykła iluzja. Utrzymuje on, że na głębszym poziomie rzeczywistości te cząstki nie są indywidualnymi jednostkami, ale stanowią odzwierciedlenie tego samego fundamentalnego czegoś. Bohm jako jeden z pierwszych uważał, że obiektywna i twarda rzeczywistość w zasadzie nie istnieje. Twierdził, że we wszechświecie wszystko jest w pewien sposób zwinięte, a jego modelem był hologram. W klasycznym hologramie laserowym promień lasera jest rozszczepiony. Jeden promień odbija się od przedmiotu, na przykład od jabłka, a drugi odbija się od kilku luster. Rezultat powstały na płycie fotograficznej, symbolizujący wzorzec interferencyjny tych fal, przypomina dziwny zbiór koncentrycznych kół. Ale kiedy przez film przepuścimy wiązkę światła z lasera, zobaczymy pełny, trójwymiarowy, wirtualny obraz jabłka. Doskonałym na to przykładem jest wizerunek księżniczki Lei, wyświetlony przez R dwa D dwa w czwartej części Gwiezdnych Wojen. Bohm uważał, że wszechświat to gigantyczna centrala informacyjna nieprzerwanej całości, w której wszystko, co istnieje we wszechświecie, jest już obecne w jakiejś niewidzialnej sferze poza czasem i przestrzenią, polu wszelkich możliwości, aby kiedy przyjdzie na to pora, zamanifestowało się lub ujawniło.